Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. Dziś zagłębimy się w jeden z najbardziej fundamentalnych elementów chrześcijaństwa, a mianowicie w zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zmartwychwstanie stanowi nie tylko fundament naszej wiary, ale również źródło nadziei i siły w życiu chrześcijańskim. Jednakże co dokładnie oznacza to wydarzenie? Jakie są dowody na jego rzeczywiste zaistnienie? Czy opowieść o zmartwychwstaniu jest jedynie legendą? Zapraszam więc wszystkich do wspólnego oglądania kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika, w którym poruszymy ten niezwykle ważny aspekt naszej wiary. Zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa jest centralnym punktem chrześcijańskiej wiary. Oznacza ono triumf nad śmiercią i grzechem, potwierdzenie boskiego planu zbawienia oraz obietnicę życia wiecznego dla wszystkich wierzących. To wydarzenie stanowi kluczowy moment w historii zbawienia, świadczący również o mocy Bożej miłości i zbawczym działaniu Jezusa Chrystusa. Co dokładnie więc oznacza zmartwychwstanie? To nie tylko powrót do życia fizycznego po śmierci, lecz przemiana, w której ciało Jezusa zostało w jakiś sposób przekształcone, stając się ciałem zmartwychwstałym, ciałem, możemy powiedzieć, nowego życia, niepodatnym na zniszczenie ani śmierć. Jest to wydarzenie przekraczające wręcz granice zwykłego doświadczenia ludzkiego.
Ewangelie zawierają liczne relacje dotyczące zmartwychwstania Jezusa. Świadkami tych wydarzeń byli pierwsi uczniowie oraz inne osoby, które spotkały zmartwychwstałego Jezusa. Ich relacje, choć nie zawsze identyczne w szczegółach, potwierdzają fakt, że Jezus rzeczywiście zmartwychwstał. Ponadto istnieją także inne dowody na zmartwychwstanie, takie jak pusty grób czy zapisy historyczne świadczące o świadectwie życia i działalności pierwszych chrześcijan, którzy byli gotowi poświęcić życie za wiarę w zmartwychwstanie Jezusa. Choć nie brakuje osób, które kwestionują zmartwychwstanie i mówią, że jest ono jedynie jakąś legendą, to trzeba powiedzieć, że istnieje wiele argumentów przemawiających za jego autentycznością. Rozbieżności w relacjach ewangelicznych nie muszą świadczyć o fałszywości, lecz raczej o różnorodności źródeł i perspektyw świadków. Ponadto krótki czas między wydarzeniami a powstaniem Ewangelii sprawia, że trudno jest uznać je za jakieś legendarne wręcz opowieści. Zmartwychwstanie Jezusa stanowi fundament chrześcijańskiej wiary. Niepodważalny punkt odniesienia dla naszej nadziei i życia duchowego. Choć może być to trudne do zrozumienia czy uwierzenia dla niektórych, to dla chrześcijan jest to fundament, na którym opiera się cała nasza egzystencja duchowa. Niech ta prawda będzie źródłem naszej nadziei i siły w codziennym życiu. Dziękuję wszystkim, którzy poświęcili czas na obejrzenie tego odcinka. Jeśli ten materiał był dla Was inspirujący i wartościowy, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału oraz włączenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia już w następnym odcinku Duchowego Przewodnika.